Tomek, co zawaliło? Co nie wyszło?
Kurczę, no, <laughs> druga osoba, podobny temat. <clears throat> Wiesz co, no, brakowało mi, wydaje mi się, w jakiś sposób bycia. Na samym początku gdzieś tam, jak nawet się rozgrzewaliśmy, próbowaliśmy w miarę możliwości trzymać ten półdystans, wychodzić z dystansu, <clears throat> przepraszam, cofać się do tyłu. No i gdzieś tutaj te nogi, wydaje mi się, na początku zaczęły troszeczkę źle grać. I potem już tam po pierwszym uderzeniu, gdzie próbowałem gdzieś przytrzymać te zejście do parteru i żeby gdzieś tam może jakoś troszeczkę zregenerować się. I no nie wychodziło. No, mam wrażenie, że kurczę, no wszystko tak mniej więcej tak jak pracowałem przez te pół roku, naprawdę robiłem wszystko w swojej mocy, żeby dać siebie jak najwięcej. Ja naprawdę wypociłem kilogramy, litry potów na swoim treningu, ale wydaje mi się, że no jakby nie było, no, muszę tu przyznać wyższość Dexa pod względem tego, że jednak jak już bił te sporty, taekwondo i tak dalej, to wydaje mi się, że w jakiś sposób mogło to na pewno wpłynąć na to, żeby sobie działo.
Mhm.
Ja się nie bałem tego, że uderzył mnie, więc tam nie było dla mnie coś, wydaje mi się, że nie jedna osoba po jednym takim ciosie by sobie odpuściła, to jeszcze po drugim próbowałem coś walczyć, żeby coś tego zdziałać, więc no zabrakło na pewno tego planu.
Mhm. Nie, walczyłeś, no tak.
Wydaje mi się, że po prostu gdzieś po prostu na początku <coughs> miałem jakiś plan, a jednak po tym ataku się to troszeczkę zmieniło i brakowało mi tego właśnie chodzenia, no czegoś zabrakło, czego na pewno nie mam jeszcze w doświadczeniu.
To, co ja widziałem, bo ty pewnie zaraz będziesz oglądał swoją walkę, wiesz, no i na chłodno sobie zanalizujecie razem z całym sztabem, tak? Ale to czym on jakby tutaj dobrze zagrał, to jego zasięg rąk, który nie pozwalał ci się zbliżyć, bo widziałem to. No i to chyba jakoś tak bardzo rozwaliło chyba twoją strategię, tak? Tak mi się wydaje.
<clears throat> Tylko wiesz, to było tak, że gdzieś tam ja widziałem, jak on fajnie sobie nadawał te tempo i tak jakby wywoływał ten mój atak i ja też gdzieś w pewien sposób tego samego się <clears throat> kurde, sorry, uczyłem.
Mhm, mhm.
No i tutaj wydaje mi się, że właśnie te obycia tego, gdzieś tam doszły do tego jeszcze emocje, nerwy i może gdzieś tam zgubiłem ten rytm. No ale tak naprawdę ja uważam, że <clears throat> no wiadomo, muszę tutaj przyznać jemu jego wyższość i ja w żaden sposób nie czuję się jakiś tam poniżony czy coś.
Nie, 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 nie.
Uważam, że on dał, fajnie było po prostu wyjść z nim i uważam, że no, nie każdy, ja jestem jakby nie był kulturystą, który uważam, że wziął <clears throat> na swoje barki fajne wyzwanie.
Fajną walkę stoczyliście i tyle.
<clears throat> Przepraszam. No i coś mi nie wyszło, no, ale uważam, że <clears throat> jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa.
I się sprawdził. No i się sprawdził. A, okej. No to właśnie następne pytanie miało dotyczyć właśnie tego, czy jeszcze cię zobaczymy, tak?
<clears throat> Przepraszam. Nie no, ja uważam, że akurat sam kilka mocnych ciosów w głowę nie powstrzyma mnie akurat od trenowania.
Gratuluję, że wszedłeś, że się spróbowałeś i do następnego.
Dziękuję ślicznie.